Cześć, witam Was serdecznie z nadstawu Nowiniec koło Lubska. Będą się tu odbywać eliminacje do Mistrzostw Polski Method Feeder. Dzisiaj przyjechałem tutaj potrenować bombkę. No i zobaczymy, co będzie, a pokażę Wam, czym będziemy strzelać. Będziemy strzelać keksem biszkoptem, tym żółtym, oraz Napoleonkiem. Są to pelety od Betamixa. To jest keks, to jest Napoleonek. Napoleonek ma smak taki ciasteczkowo-cytrynowy, keks biszkopt, yy, takie słodkie pelety. Dostrzelimy, tutaj pokażemy, dostrzelimy też blisko takim ciemniejszym peletem, troszkę grubszego. Tu jest jeszcze szósteczka, też pelet. No i oczywiście nieodzownie musi być kukurydza. Kukurydzę będziemy też dawać na włos, pelet też może damy na włos. Dla eksperymentu, bo są tutaj naprawdę duże ryby. Exodus, taka większa kulka, opanierowana, ona bardzo fajnie smuży. Oraz Tiger Nut też z Betamixa, większa kulka, ale to tak troszeczkę poeksperymentuję, zobaczę, bo są naprawdę duże ryby od dziesięciu kilo wzwyż, także trzeba się tutaj przygotować na grubo, jeżeli chodzi o bombkę, i mieć grube żyłki, haki dziesiątki, nieodzownie tutaj łowimy na bezzadziorach. No i co, coś popsikamy może też biszkoptem, też Fluo, Attractor Liquid. Jeżeli chodzi o kukurydzę, może zmienimy troszkę na przykład smak peletu, jak weźmiemy sobie takiego Napoleonka, to weźmiemy go amino C S L-em, spryskamy. Coś tam poeksperymentujemy, zobaczymy, czy, czy będą lepiej reagować właśnie na taki dodatek atraktor dodatkowo do tej przynęty. Co gdzie połowimy? Połowimy na przód gdzieś na dziesiątym metrze, może coś pod burtą i jeszcze gdzieś tam na jakimś dwudziestym metrze zrobimy sobie trzy liny, jeżeli chodzi o bombkę. Jeżeli będą dobrze brały i będziemy zadowoleni z łowienia, bo będziemy krótko łowić, gdzieś około czterech godzin, także nie ma czasu. Trzeba będzie tą rybę tutaj wnęcić i wkręcić w, w nasze łowisko, żeby pobierała. To może później jeszcze, jeżeli zdążymy, to zrobimy sobie metodę, ale to w trakcie łowienia wyjdzie. Także zapraszam na film, zobaczycie, jakie tu są ryby.
No i jesteśmy już po pierwszym rzucie. No i teraz będziemy sobie troszeczkę strzelać. To jest jakiś dwa, cztery, sześć, osiem dziesiąty metr. Tak sobie wymyśliłem. Nie gruntowałem. Mniej więcej. Znam już te, te łowisko tutaj troszeczkę, więc, więc wiem, czego się spodziewać. No już obciereczka była, widzieliście? Czyli już się rybki wkręciły. Ten keks, biszkopt i Napoleonek są to pelety pracujące. I one po jakichś tam piętnastu dwudziestu minutach, do pół godziny, no w zależności od temperatury wody, one się rozpuszczają, wabią, nęcą i robią się tak jak troszeczkę zanęta. Także mają w niektórych sytuacjach będzie to na pewno wskazane i dużym plusem. No gorzej z tym, że się rozpuszczają, więc ryby wchodzą, szukają, coś jeść chcą i trzeba albo strzelać cały czas praktycznie, albo doszczeliwywać właśnie, jak widzieliście, czymś grubszym, żeby nie uciekły nam z łowiska. Albo coś, na przykład tutaj mam jakąś ciemną szósteczkę, chyba jakiś aler, z tego co pamiętam, który ma większą stabilność w wodzie. Tutaj mamy kukurydzę na włosie, na puszstopie, przypon około trzydziestu pięciu centymetrów. Tutaj blisko jeszcze sobie rzucimy. O, widzieliście? Znów obciereczka. To znaczy, że rybki już się tam gdzieś meldują. I tu z ręki rzucimy blisko. No, trzeba cicho się zachowywać. No, czekamy już osiem minut, ale to pierwszy rzut. Także Damy sygnał jeszcze im też kukurydzką troszeczkę, żeby miały tą kukurydzę, jak łowimy na kukurydzę. Żeby miały gdzie dziobnąć coś takiego kukurydzianego, żeby się nie bały wtedy pobrać naszej przynęty. No i strzelamy sobie. I teraz zastanawiam się, bo zrobiłem sobie jeszcze takim grubszym peletem sobie tym strzelałem na dwudziestym metrze. Strzelę jeszcze raz, tutaj bardziej na wprost, no, trochę dalej. I, i o, już lepiej. To, o, o, piękne obcierki. No ale to jeszcze nie jest branie. O. Ewidentnie im pasuje to, co daliśmy. Ale czy będziemy łapać na tym dwudziestym metrze, to, to nie wiem. No dzieje się ostro, już widzę. Pierwszy raz łowię, szczerze mówiąc, w tym narożniku. Ale takie przytrzymanie to mogło być branie. Może się bawią. Mieliśmy zawody w, sobo- w niedzielę. Siedziałem dosłownie tam, po drugiej stronie, znaczy po drugiej, po lewej stronie. I bardzo dziwne brania, bo po prostu było tyle spinek. Może one jakoś delikatnie pobierają. No jeszcze zobaczymy następnym razem takie przytrzymanie przytnę. Ale, ale może się mylę. No i zjadł nam kukurydzę. A to jest bombka Matrixa przelotowa. Drugi rzut. Pierwszy, po pierwszym przyciąłem te takie dziwne naciągnięcia. Niestety kukurydzy nie było. I teraz drugi rzut. Zobaczymy, co będzie. Jest, w końcu branie. W końcu branie i powiem szczerze, że się naczekałem. <laughs> Naczekałem się, obcierek strasznie dużo. No mega, no po prostu nie mogłem, nie wiedziałem, co jest.
Winą tego, że nie mogę nic złapać. Jed-, je-, przepraszam, jedną spinkę miałem jeszcze w międzyczasie, ale to tak zacięcie chwilę podtrzymało i spadło. No, teraz jakieś tam normalniejsze branie, ale się naczekałem troszkę w tym narożniku, przyznam się. Zabierzemy ją z tego pola nęcenia naszego, żeby nam tam nic nie popsuło. Choć czasami ciężko to zrobić, no ale lepiej, żeby nam tam nic nie psuła w łowisku. No, silna rybka. O, szaleje, no, szaleje. O, jest. W końcu go wymęczyłem. Myślałem troszeczkę, że jest mniejszy, ale ładny, pełnołuski. A, śliczny. I na wypracowany keksem, miodem i napoleonkiem sześciomilimetrowym do strzelania. Piękny karp, pełnołuski. Ale piękne, pełnołuskie to są naprawdę zacne karpiki. Długo wyczekany karp, ale na bombkę złapany. Wystrzelany, to jeszcze raz powiem, betamixem. Keks, miód i napoleonek mieszanka.
Ten słoń.
Ty! Ści-, ści-, ściągałem.
Ściągałeś i ci chwyciło?
Uderzył, no.
O, ktoś do ciebie dzwoni. Odrzucić? Jakiś Sebastian.
Ale rybka. Ty, no nie mogę zahamować.
Dosłownie muszę dwoma rękami trzymać. Jezus Maria, nie mogę kija trzymać, zobaczcie. osiemdziesiąt gram wyrzutu ten kij ma. O, kołowrotek trzeszczy, dosłownie trzeszczy. Granica wytrzymałości kołowrotka.
Jaką masz żyłkę? Czyżby zero dwadzieścia dwa?
Chyba dwadzieścia pięć.
A nie, no to dobrze.
Chyba, ale nie jestem pewny.
Ja mam zero dwadzieścia dwa.
O, to jest potwór. Chcesz podtrzymać go? Człowieku, jeszcze nigdy w życiu takiej ryby nie trzymałem.
A jak się zepnie, to co?
To będzie na ciebie, tylko trzymaj. No już rybka jest blisko. Hol troszeczkę trwał. No niestety... A, podpięty. Podpięty jest. A ja myślałem, że to moja życiówka, a to podpięty. Ajejku. A, ale nie fart. Choć mały też nie jest, nie? Mały nie jest, faktycznie, ale... Teraz musiałbyś z tej strony iść.
Miękko.
Czekaj, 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 czekaj. Może zaraz w góry? Hmm. Będzie kołowo.
Może faktycznie z tamtej strony pójdę, co?
No. Nie goń go, nie goń. Przed głowę daj mu. Płyną sam. Nie jest mały. Ładny. Za ten złap. No. Jest, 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 jest większy, dużo większy. Wpięty w sam ten. Haki S K Feeder. Po, polecam. Ale jest ładny. Myślałem, że szkoda, że podpięty, ale jest ładny. Piękna rybka. O. Jeszcze.
Także takie ryby się wkręcają w towar Betamixa. No i na sam koniec. Dzisiaj niestety taki szybki wypad czterogodzinny. No i trzecia rybka tylko. No, na bombeczkę. I to będzie chyba ostatnia ryba i uciekamy do domu. Ale coś podżonowaliśmy. Już promil do przodu z wiedzą. Więc troszkę mądrzejsi jesteśmy chyba o coś. Tak mi się przynajmniej wydaje. Trzy i pół, <laughs> nie pięć. Pomyliłem się. Człowiek ciągnie te emocje są i zawsze waga większa. Kącik zapięty. O. Może czwórka ponad lekko. No, nie męczymy. Reasumując, trzy rybki dzisiaj, dwie na bombkę, jedna podpięta na metodę. Test peletów keksa, Napoleonka i miodu sześciomilimetrowego myślę, że się sprawdził tu znajomi obok. Pięć rybek na bombkę, bardzo ładnych, takie wszystkie ponad pięć kilo na pewno były. Była dziewiątka, była ósemka, ze dwie ósemki nawet, jakieś dwie siódemki, także naprawdę gigantyczne karpie, jak na metodę i na bombkę. Oczywiście można poławiać większe, ale są tu duże ryby. Na metodę powinniśmy łowić raczej takie bardziej sportowe, trójeczki, czwóreczki. No ale te łowisko niestety ma to do siebie, że ma duże ryby, ale też można się dzięki temu troszkę pocieszyć tymi dużymi rybami, ich holem. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału, zapraszam do obserwacji. Macie jakieś pytania, zapraszam do komentowania. Może ktoś testował już Betamixa gdzieś, to chętnie się dowiem, gdzie żeście sprawdzali, jak Wam się sprawdził. Zapraszam do sklepu wędkarskiego Bolw oczywiście, do internetowego w w w kropka bolw kropka p l, a, a także do Zielonej Góry na ulicę Sulechowską cztery A, budynek osiemnaście, teren zastawu. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie łapkę w górę. Cześć.